Dzień dobry. Z naszej serii jak pracować swoimi płucami, jak ich otworzyć bardziej, podzielę się dzisiaj z Państwem następną praktyką, którą nazywam oddech schodkowy. Ponieważ kiedy my robimy dech i zatrzymujemy, to zawsze możemy robić jeszcze trochę dechu. I nawet jeszcze. My nie potrafimy oddychać, jak to się mówi, pełną piersią. Tak samo jak praktykujemy asany, pracujemy różnymi mięśniami, tak samo możemy pracować naszymi płucami. Jak wygląda ten oddech schodkowy? To możemy rysować tak. 1, 2, 3, to znaczy dech, jeszcze raz dech i jeszcze raz dech i wydech, które w praktyce wygląda w taki oto sposób. Nawet źle pokazuję. Ja powinienem pokazać ręce w taki oto sposób. Jak będziecie praktykować, po pewnym czasie to będzie dla Was swobodny ruch, nie męczący. Wtedy możemy zwiększyć swoje schodki o jeszcze jeden schodek wyżej. W taki oto sposób zwiększamy pojemność naszych płuc. Jak już tego się nauczyliśmy, dołączamy ostatnią fazę naszego oddechu. Robimy dech, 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 dech i długi, swobodny wydech. Praktyka powinna wyglądać tak.
Każdy z Was w miarę swojej możliwości może zaczynać od 2 schodków. Nie musi być 3. Albo może zwiększyć nie 4, tylko 5 schodków, 6 schodków. To już jest Wasza indywidualna praktyka. Tylko proszę się nie śpieszyć. Dać sobie czas. Może to u jednej osoby od 2 schodków do 4 schodków może być potrzebne 2 tygodnie, u niektórych miesiąc, u niektórych 3-4 miesiące. Tym proszę się nie śpieszyć. Dziękuję bardzo za uwagę.